Cześć, witajcie. W związku z tym, że mamy święta, a więc czas też porządku w domu. Nie wiem, czy rozważaliście taką możliwość, żeby też uporządkować swoje smartfony. Ja na przykład ostatnio zauważyłem u znajomego jego smartfona i jego pulpit. Zobaczyłem miliony aplikacji, które są powyciągane gdzieś, nie wiem, chyba 5 czy 7 pulpitów, bo oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie sobie tutaj modernizować, który ma być główny, a który nie ma być główny. Tutaj jak domek naciśniecie. I tych pulpitów możecie sobie dodawać, tak? Tutaj nie ma jakby większych ograniczeń. No ale pamiętajmy, że no, przynajmniej dla mnie minimalizm jest piękny i no właśnie ja się ograniczam do dwóch kart, ale za to korzystam z katalogów. Czyli możecie po prostu sobie dodać kolejny katalog, nazwać go dowolnie. Pojawia Wam się katalog. Możecie sobie te wszystkie aplikacje powrzucać do katalogów. Wygląda to zdecydowanie fajniej. Oczywiście jeśli są aplikacje, których no, wymaga od Was tego, żeby jak najszybciej się do nich dostać, tak jak w moim przypadku właśnie te, to ja sobie zostawiam je na zewnątrz, ale większość tych takich i tak najbardziej potrzebnych mam pochowanych. No daje mi to o tyle duży komfort pracy. Czekajcie, bo teraz <laughs> wszystko się poprzesuwało troszkę, ale to też właśnie w Jelly Beam jest to, że się wszystkie elementy, tak jak widzicie, tutaj uciekają, w sensie przesuwają się, że dopasowują się widgety i wszystkie ikonki do ekranu. I teraz tak, powrócę sobie do tego, jak to miałem, bo już się przyzwyczaiłem. Przepraszam za te stukania, no ale święta, wiecie, jeszcze tutaj jakieś ostatnie przygotowania są do przyjazdu rodziny. No i w moim przypadku na przykład najważniejsze aplikacje dla mnie to są właśnie te, które tutaj są wyszczególnione. No i dzięki temu mam porządek, nie muszę wchodzić oczywiście w menu, wszystko tutaj przeglądać. Najważniejsze aplikacje, z których najczęściej korzystam, są tutaj. Polecam Wam takie rozwiązanie. Poza tym dwa pulpity są o tyle dobrym rozwiązaniem, góra 3 moim zdaniem, że na głównym mamy to, co jest najważniejsze. Jak w lewo przesuniemy, to jest jeden, jak w prawo to jest drugi, a nie musimy gdzieś tam latać i wielce tego szukać, więc polecam Wam takie rozwiązanie. Nie wiem, spróbujcie jakoś zamieścić, chociaż może bez www screeny do waszych pulpitów, jak to u Was wygląda, ekrany główne. Jestem ciekawy, czy też już macie jakieś tapetki świąteczne, jakie macie, nie wiem, może jakieś launchery ciekawe macie. Dajcie znać w komentarzach, będę na to czekał. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.